Powiedz mi właśnie, czy teraz na przykład podchodzisz trochę inaczej do swoich współprac od momentu, kiedy dowiedziałaś się, że zostaniesz mamą? Jak w ogóle widzisz teraz jakby swoją drogę zawodową? Czy planujesz troszeczkę zwolnić, czy jakby od razu jak niektóre mamy, no wiesz, z maluchem na przykład na plan?
Wiesz co, ja już zwolniłam, niestety musiałam zwolnić ze względu na swoje zdrowie. Odrzuciłam sporo fajnych filmów, fajnych ról. Przykro mi z tego powodu, nie ukrywam, bo to było gdzieś na początku, jeszcze tego brzucha nie było widać i nie mogłam kontynuować pracy, ale no zdrowie jest najważniejsze, no i nie mogłam tego przeskoczyć. Także już zwolniłam bardzo. Co będzie dalej, nie mam pojęcia, zobaczymy. Zobaczymy, jak na świat przyjdzie moje dziecko.
A jak w ogóle się czujesz? No bo wyglądasz przepięknie.
Dziękuję bardzo. Uwierz mi, że postarali się po prostu. <laughs> Pozdrawiam <laughs> mój team dzisiejszy. Wiesz co? No ja już mówiłam, że ciąża jest dla mnie bardzo trudnym czasem. Większość przeleżałam w łóżku, 3 razy patologia ciąży, także ciężko, naprawdę ciężko mi znosić ten błogosławiony stan. Ja o tym nie opowiadam za bardzo, bo po pierwsze nie mam na to ochoty, po drugie nie mam na to czasu. Skupiam się przede wszystkim na tym zdrowiu. Cieszę się, że dzisiaj jestem tutaj, że czuję się dobrze, że jakoś wyglądam, w końcu się doprowadziłam do ładu. No i tak to wygląda u mnie pokrótce.
Zobacz, to właśnie tak jest, że jak kobieta jest w ciąży, to cały ten fokus jest na kobiecie. Nawet wystarczy spojrzeć dzisiaj. Wszyscy w kolejce do wywiadu do ciebie, Antek stoi, no i chyba się nudzi, chociaż może nie. O, jest tutaj <laughs> akurat. A jak on cię wspiera? No bo co by nie mówić, to jest taki wasz wspólny czas.
Tak, wiesz co, no Antek jest kochany, no jak mam gorsze dni, a oczywiście je miewam i chyba przeważnie miałam gorsze dni podczas tej ciąży, co tu dużo mówić. No on jest taką moją iskierką nadziei, mówi, że dam radę, wspiera mnie, mówi, że pięknie wyglądam, nawet jak wyglądam jak kupa i ja o tym wiem, że nie wyglądam wcale dobrze, to on potrafi przyjść i powiedzieć, że dla niego jestem najpiękniejsza na świecie. Ja mam te hormony, które mi buzują, więc cieszę się, że go mam przy sobie, jest takim moim oparciem, naprawdę. Oczywiście zdarza się też, że się gdzieś tam pokłócimy. Obydwoje jesteśmy trochę cholerykami. <laughs> Ja teraz to w ogóle już zwłaszcza, ale zawsze się godzimy, zawsze mi przynosi kwiaty. To jest taki kochany mąż, naprawdę. Tutaj się nic nie zmieniło, dba o mnie, przynosi mi jedzenie.
A jakie masz zachcianki ciążowe, jeśli w ogóle jakieś?
Wiesz co, nie miałam jakichś strasznych zachcianek ciążowych. Nie zauważyłam tego, prawdę mówiąc. Ja zawsze jadłam dużo i różnie i to się utrzymało po prostu, chociaż No, muszę przyznać, że jakoś gorzej mi wchodziło to zdrowe jedzenie. No.
Ale przed wami teraz pierwsze wyjątkowe wspólne święta. Jak zamierzacie je spędzić?
To pewno gdzieś tutaj w Warszawie, z moją rodziną, z rodziną Antka, gdzieś to będziemy łączyć.
A czy na przykład w tym roku już wybrałaś prezenty, czy to jest taki temat, który no jednak...
Już mam. Ja tak sobie zawsze powolutku organizuję, coś zamawiam, no głównie teraz to przez internet, bo ja za bardzo nie wychodzę z domu. Jakieś rzeczy kupiliśmy właśnie niedawno dla dziadków, tutaj Antka, dla jego rodziny. No, gdzieś tam powoli gromadzimy te nasze prezenty. Jeszcze nie mam dla wszystkich, ale jest bliżej niż dalej.
No dobrze, a jeżeli chodzi o imię, bo wiem, że pewnie chcecie to zachować do ostatniego momentu w tajemnicy.
<laughs> Imię. Mamy już piękne imię.
Ale takie bardziej polskie, czy właśnie zagraniczne?
Zobaczysz.
Kurczę, jestem ciekawa, powiem ci szczerze.
Zdradzimy na pewno. Myślę, że zdradzimy to imię niebawem.
Okej, i ostatnie pytanie, jakie masz relacje z mamą Antka, która no już niebawem powita swojego kolejnego wnuka?
Wiesz co, ja przez to, że miałam teraz ogromne te problemy zdrowotne i naprawdę większość ciąży przeleżałam w łóżku. Niestety. I to jest dla mnie bardzo trudny czas. To głównie jednak spędzam czas z moją mamą, która jest dla mnie niezwykłym oparciem i tutaj moja mama no jest, pokazała mi jeszcze mocniej, jaką jest cudowną matką i chciałabym jej kiedyś dorównać. Tak jak ona się mną opiekuje, jestem wzruszona po prostu myśląc o tym, ona po prostu rzuciła wszystko i jest przy mnie i mi pomaga i mi gotuje, jest tak cudowną osobą. I to głównie z nią spędzam czas, z Antkiem, z takimi najbliższymi, najbliższymi, no bo ja jestem w takim stanie ciężkim często, czego teraz nie widać, no ale proszę mi wierzyć, że no były dramatyczne chwile i niestety musiałam mocno ograniczyć wszelkie kontakty, czy to właśnie z rodziną, dalszą, bliższą, czy z przyjaciółmi. Ja gdzieś tam właśnie tak zniknęłam trochę z tych mediów, prawda, i to się wiąże właśnie z tym, że no nie miałam siły na to i zupełnie miałam co innego w głowie.